Ojej, gdzie ja jestem? Chyba zabłądziłam i pomyliłam bajki, bo miał być tutaj taki gęsty las i miał czekać na mnie groźny wilk. A ja widzę jakaś dziwna scenografia. A ile dzieci, ile was tu jest? Dzieci kochane, czy wy wiecie, kim ja jestem? No właśnie, jestem czerwonym kapturkiem. Idę sobie do chorej babci z koszyczkiem. W tym koszyczku mam tak. Lekarstwo, jakiś soczek owocowy jest. O, i mamusia ciasteczko upiekła dla babci, proszę. I owoce, które mają tak dużo witamin, żeby babcia lepiej się poczuła. A ja idąc do tej babci, zerwałam takie piękne, pachnące kwiatki, żeby babci było miło. Ach, och, ale tutaj chyba w tym koszyczku coś jeszcze jest. Zobacz, co tu jest? Jakaś karteczka. Słuchajcie, to jest list. Czy chcecie, żebym wam go przeczytała? No to czytam. Czerwony kapturku, twoja babcia czuje się lepiej. Tym razem masz inne zadanie. Nie pójdziesz do chorej babci. Tym razem spotkasz uczestników obozu SMA i opowiesz im bajkę o Akademii Pana Kleksa. Drogie dzieci, witajcie zatem w naszej Akademii Pana Kleksa. Dziś nasza przyjaciółka Marysia przeżyje niezwykłe przygody. Chcecie wiedzieć jakie? No to zaczynamy!
Panie Kleksie! Panie Kleksie! Bardzo bym chciała nauczyć się jakiejś magicznej sztuczki. Zawsze chciałam wyczarować coś niesamowitego.
Oczywiście, Marysiu, magia w Akademii Pana Kleksa jest na porządku dziennym. Ale zacznijmy od czegoś prostego i zabawnego.
Pan Kleks zabrał Marysię i jej przyjaciół do magicznej sali, w której każdy przedmiot miał swoje magiczne właściwości.
Marysiu, oto różdżka, z której wyczarujesz czary. Proszę. A może zaczniemy od wielkiego, ogromnego balona! Balona!
Dobrze, dobrze, panie Kleksie! I teraz już jednej różdżki. Czekajcie. Abracadabra, hokus pokus, bęc!
Ojej, Marysiu, to niesamowite! Udało ci się!
Marysia jest zachwycona swoimi nowymi umiejętnościami. Postanowiła spróbować jeszcze raz, tym razem wyczarować coś jeszcze większego.
A teraz spróbuję wyczarować ogromnego loda dla wszystkich! Jest! Czary, mary, hokus pokus, bęc! Co to?
O!
Ćwir, ćwir! To było naprawdę śmieszne!
Rysia, wyczarować puszczonego misia!
To być lód.
To chyba jakiś błąd w zaklęciu. Panie Kleksie, co mogło się stać?
Wiecie, jak to jest. Czasami w magii różne rzeczy się dzieją i nie wszystko nam zawsze wyjdzie. Ale pamiętajcie, że możemy spróbować jeszcze raz.
Pan Kleks i Marysia postanowili wspólnie wyczarować coś naprawdę wspaniałego. Każdy z przyjaciół dorzucił do magicznego zaklęcia coś od siebie.
Adasiu, wyciągnij fiolkę z tym magicznym płynem. Gdzie ją masz? Adasiu, Adasiu. Alojzy, pomóż Marysi z różdżką. Ptaszku Mateuszu, wyciągnij tam kolorowe piórka. Gotowe. Więc abracadabra, hokus pokus. Teraz wyczaruję coś, co rozśmieszy was wszystkich. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Dobra, udało się coś.
Będziemy się teraz super bawić!
Dzięki wspólnej pracy i odrobinie magii Marysia i jej przyjaciele wyczarowali klauna, który sprawił, że wszyscy dobrze się bawiliście.
Ale panie Kleksie, jeszcze coś wyczarujmy. Może ja teraz sama spróbuję, co? <laughs> Czary, mary, hokus, pokus. Kaczka, kaczka, kaczka!
Ta
O kilo sera. Poproszę mleka i mleka.
Apteki poszła do kaczki, kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie, a niechaj kaczkę gdzieś kopnie. Znosiła jaja na czarno i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz kaczku paczkę, by pisać list drobnym haczkiem. Zjadając pasiekę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że od lakote. Martwiły się inne kaczki, co będzie z takiej dziwaczki. Aż wreszcie znalazł się kupiec, miał obiad poszedł kupiec. Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy prytwanie. Lecz obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach, taka to była dziwaczka.
Super tak się wyczarowała ta kaczka, ale wiecie co? Zaśpiewamy jeszcze? Tak!
Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu łapę poda. Nie chce podać? A, to szkoda.
Rudy ojciec, rudy dziadek, rudy ogon to mój spadek. A ja jestem rudy lis. Zmykaj z Stąd, bo będę gryzł.
A dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz myka. Małpy skaczą niedościgle. Małpy robią małpie figle. Niech pan spojrzy na pawiana. Co za małpa, proszę pana! Pozwólcie przedstawić sobie pan Żubr we własnej osobie. No, żubrze, zróbże minę uprzejmą. Żubrze. A dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz myka. Dzik jest dziki, dzik jest zły. Dzik ma bardzo ostre kły. Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz myka. Słuchajcie, to było niesamowite. Dziękuję wam wszystkim. Dziękuję wam wszystkim. Naprawdę. Teraz wiem, że z magią można sprawić naprawdę wiele radości.
Akademia Pana Kleksa to miejsce, w którym wszyscy się dobrze czują, gdzie magia sprawia, że pojawia się przyjaźń, miłość, a razem
Pokonamy SMA!